Dobra, więc siemanko, zagramy sobie takim najbardziej naszym skillowym robotem chyba, czyli chyba tym, którym graliśmy poprzednio. Czekajcie, muszę sobie ogarnąć, bo problemem jest to, że jak widzicie, przez to, że dawno sobie nie aktualizowałem tej gry, tutaj na dole nie widzę tych moich robotów, jakie mam zrobione. Po prostu muszę na nie wchodzić i one dopiero się wtedy ładują, więc fajnie by było tak po prostu po kolei powchodzić. Wow, ale ten robot kozacko wygląda. Nawet nie wiedziałem, że mam coś takiego. Ale dobra, to raczej na razie nie będzie działać, dlatego że ma same SMG i to może być słabe. Nie wiem, czy przed chwilą szumu nie było, bo kiedyś miałem coś takiego, że jak nie trzymałem ręki na laptopie, to troszeczkę szumiał mi mikrofon, a właśnie teraz zapomniałem trzymać tej ręki na laptopie. Nie mam pojęcia, czy to się zmieniło, bo mam troszeczkę inny mikrofon, no ale dobra, mniejsza. Co to jest za robot? Ten też raczej się średnio przyda. Nie wiem, czy chcę klikać mi się te wszystkie roboty, bo ich jest aż 30. 30. Więc nie wiem, może sobie potestujemy zaraz po prostu któryś. Znajdźmy. O. Coś z leczeniem byłoby fajnie. Dobra, przetestujemy sobie ten robot, jak działa teraz. Zagramy sobie chyba na grze prawdopodobnie, w której nie ma mgły, tak jak wcześniej, poprzednio. Nie wiem, jak długo będzie szukało gry, ponieważ jest godzina 23:30. Mam nadzieję, że tak jak wcześniej szybko nie będzie to trwało minutę czy coś. Zaraz zobaczymy, czy zadziała to, żeby była czysta pogoda, bo na pewno wybrałem taki tryb gry, że nie powinno być mgły. Jeżeli taki tryb możemy wybrać, to oczywiście jest dosyć spoko, bo mi się ta mgła w ogóle nie podoba. Nie widziałem też, jakie tam są inne tryby, ale coś takiego, że jest grawitacja normalnie. O, ktoś wyszedł, no to nieźle, a akurat znalazł nam drużynę. Że jest grawitacja normalna i że samoloty chyba nie mogą wysoko latać, już do końca nie pamiętam, no ale sobie zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Mam nadzieję, że dźwięk jest ok i ekran też. Troszeczkę się z tym pobawiłem, wydaje mi się, że w poprzednim odcinku wszystko było dosyć spoko. Zobaczymy, jak w tym wszystko wyjdzie, bo na początku jak nagrywałem, to miałem mikrofon na głośność 0 i później jak to podgłaśniałem, to były szumy, teraz to staram się jeszcze po nagrywaniu chwilę cicho, chwilę siedzieć w ciszy po to, żeby pobrać próbkę szumu i później to wyciszyć. Dobra, czekajcie, muszę sobie ściszyć troszeczkę tą grę, bo mam ją za głośno. Nie ma w tle muzyki, tylko jest dźwięk z gry. Dobra, no i zobaczymy sobie, jak nam pójdzie. Z tego co widzę, to mamy... Czekajcie, po której stronie? Aha, dobra, po tej stronie jest nasza drużyna. Mamy tylko jednego medyka, czekajcie, czekajcie. Tutaj jest jakiś medyk, ale to w przeciwnej drużynie. U nas jest jeden.
Dwóch medyków, a w przeciwnej drużynie jest... Dobra, nie zdążyłem sprawdzić, no ale sobie potestujemy. Tak, to jest tryb gry bez mgły. No i to mi się podoba, bo to z mgłą było strasznie słabo. Ale coś strasznie dziwne jest, coś zmienili, bo ten samolot strasznie szybko lata. Nie wiem, czy wy to widzicie. On zawsze miał jakieś takie problemy z lataniem, a tutaj tak... Wow, no dosyć sprawnie mu to idzie. No dobra, ale zobaczymy, jak to wszystko działa. Na pewno nie mamy leczenia, więc musimy być ostrożni, bo jak zaraz zostaniemy ostrzelani przez coś. Starajmy się lecieć blisko gór, nie ogarniam sterowania troszeczkę na resorcie. Dobra, jeden ziomeczek już odpadł. Celują w nas rakietami. Postarajmy się wrócić do naszej bazy, żeby mnie ktoś uleczył. Sterowanie tym robotem jest dosyć skomplikowane, dlatego że to działa jak taka kartka troszeczkę latająca papieru. No i... Czekajcie, tutaj lecimy i postaramy się ostrzelać tego ziomka, który ma low. Nie chciałbym odpaść jakoś szybko. Ale teraz widzę, że to może się stać dosyć szybko. Bardzo pomocni są teraz medycy, jak nie da się po prostu leczyć. Okej, dobra, i jeden przeciwnik już odpadł. Raczej to będzie wygrane, bo... Tak, żeby nie powiedzieć, że lekko ich ciśniemy, to ciśniemy ich dosyć mocno. Fajnie będzie tego medyka poobijać. Dobra, zlećmy sobie troszeczkę w dół. Bo dostaliśmy nawet spory damage. Tamtego ziomka da się dobić. Dobra, nie my go dobiliśmy, ale został dobity. Teraz poszukajmy naszego medyka, który gdzieś tutaj powinien być. Dobra, tutaj jest nasz medyk. Odbiliśmy się od niego troszeczkę śmiesznie. Okej, dobra, zostało trzech przeciwników. Jednego już tutaj widzimy, drugi jest na środku. Ale zmisowałem całe combo w niego. Dobra, został ostatni przeciwnik, który nie mam pojęcia gdzie jest. Przejmuje nam chyba bazę, bo procenty nam spadają. Więc po prostu wbijmy mu się na łeb, dokładnie tak, przejmuje dom. Nie mam pojęcia, w którą stronę działają te procenty, w sensie, że czy trzeba mieć 100%, żeby wygrać, czy 0, bo możliwe, że był bardzo blisko wygranej albo bardzo daleko, bo miał jakieś 50%. Nie poszło mi wcale źle w tym meczu, ale no też do dobrego wyniku troszeczkę zabrakło. Z damage'em w sumie byłem na tym samym miejscu, co ze scorem, <laughs> dziwnie. Zagramy sobie jeszcze jeden meczyk, bo tak z tego co widziałem, to idealnie dwa meczyki to wychodzi jakieś 15 minut, więc nie ma co tak za bardzo tutaj przedłużać czy coś. Nie wiem, kogo sobie shonorować, ten dosyć śmiesznie wygląda, więc daję mu po prostu punkty.
Dobra, zobaczmy sobie, czy mam jakiś robot, który jest po pierwsze medykiem. Wydaje mi się, że mam taki helikopter, który jest medykiem i ogólnie jest waleczny. Zaraz sobie to okminimy, bo go już powinienem mieć widocznego. Nie pamiętam dokładnie, jakie on miał bronię, więc to też może być problem, no ale dobra. Sprawdźmy. To był albo ten robot, ten ma tylko... To nie ten. Drugi to był ten obok niego. I ten nie ma działek leczących. Nie wiem, czy mógłbym sobie w sumie wymienić te działka na dole na działka leczące. To jest nawet dobra opcja, więc sobie wejdźmy tam na sterowanie tym robotem. Włączmy sobie symetryczne. Sorry, uderzyłem w mikrofon, tak już mówiłem. Nie wiem, czy wy to w ogóle słyszeliście, czy może nie. I teraz... Okej, dobra, tutaj z boku piszę, jak włączyć inwentory. Inwentory tab. Okej, dobra, mamy inwentory. I teraz fajnie by było wejść sobie na bronię i znaleźć jakieś działko leczące, na przykład to. Okej. I chyba tyle nam powinno wystarczyć. Więc sobie zagramy teraz tym robotem na znowu trybie bez mgły, bo tak jak już czekajcie, nie wiem, czy wybrałem odpowiedni tryb. Znowu nie wiem, czy wybrałem, bo kliknąłem to zamiast tam rozszerzyć. Dobra, no ale trudno, najwyżej sobie zagramy na troszeczkę innym trybie niż bez mgły. No, ale tak jak już mówiłem, z mgłą mi się strasznie słabo gra, bo nie widać żadnych przeciwników. I niby to jest spoko jakiś dodatek, ale z innej strony ta mgła jeszcze tak nie do końca jest dopracowana, nie wiem, można by było to zrobić w jakiś inny sposób, bo teraz to po prostu widać cały biały ekran i takie ech jest, może ta mgła powinna być po prostu troszeczkę mniejsza i po prostu dalej, znaczy na bliższym dystansie powinna być mniejsza, ale tak jakby biało się powinno zacząć robić na takim samym, w sensie, że nie widzimy daleko co jest, tak jak teraz, ale ogarniamy to co jest blisko, bo teraz to co jest blisko i tak jest białe i nie powinno tak być. No ale nie wiem, zobaczymy, może coś zmienią. W tej grze średnio zmieniają coś, mniej więcej raz w roku albo dwa razy na rok, taki duży patch, który zmienia wszystko. Wydaje mi się, że to też może być spowodowane tym, że nie mają pomysłu na tą grę, jak to ma dalej wyglądać, bo powinni się trzymać jakiejś jednej koncepcji i po prostu dodawać do niej jakieś rzeczy czy coś, albo dodawać jakieś nowe tryby i po prostu jeżeli ludzie przestają grać w jakiś, to go usuwać, a nie, że całkowicie wszystko zmieniać. Wow, mamy strasznie dużo platynowych broni w drużynie, to jestem troszeczkę w szoku, chyba że ja jestem po tej drugiej stronie. O, znowu uderzyłem w mikrofon, teraz na bank było słychać, bo teraz zrobiłem to głośniej, ale chciałem się podrapać po nodze, tak? To jest nasza drużyna platynowa, tak. Oni mają jakąś srebrną, a u nas są same jakieś platynki, więc raczej to powinna być też łatwa wygrana. Tym bardziej, że tych wszystkich pięciu gości jest w jednym teamie.
Jak ogarnąć... To jest pewnie ta cała drużyna na nogach, która będzie biegła w jedną stronę. Dobra, oni nigdzie nie biegną, więc oni się chyba średnio trzymają drużyną. Chyba że trzech poszło tam i dwóch tutaj. No nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. Może nie do końca nas wykierują. Lećmy sobie nisko przy ziemi, żeby jak trzeba będzie kogoś leczyć, to żebyśmy byli w pogotowiu. Dobra, tutaj lecimy tego ziomka leczyć. Nie mam pojęcia, jaka ta broń ma zasięg, ale jak widać, to idealnie brakuje nam troszeczkę. Okej, dobra, kolejny zabity. No i tak jak już mówiłem, to będzie szybka wygrana, bo mamy jakiś platinowy team. A tutaj jednak levele troszeczkę dają chyba więcej obrażeń i w ogóle. Tam nam zabijają ziomeczka. Nie wiem, czy zdążę podlecieć i go wyleczyć. Ale postarajmy się. Mam tylko dwa działka. Bo tak w sumie nie jestem medykiem, no ale zawsze mogę coś go podleczyć. Dobra, podleczony. Ciekawe, ile skora. A, słabo ze skorem bardzo. Dobra, kolejny oponent zabity. Kolejny zabity i teraz został ostatni. I nawet ja go zabiłem. Miałem najwięcej killi w drużynie, więc dosyć fajnie tamten premade zdobył chyba po jednym. Teraz nie widać, którzy... A dobra, widać, którzy są w premade, bo przecież mam tutaj napisane. Tych pewnie 5 było w premade. No i dosyć duży damage zrobili. Ja miałem trzecie miejsce, czyli poszło mi w sumie dosyć sporo. Nie wiem dlaczego zawsze jak sobie grałem, to miałem jakieś pierwsze miejsce, a teraz no, nawet drugiego nie mogę wbić. Ten odcinek był strasznie krótki, bo ta walka była mega krótka, no ale chyba to by było na tyle. Nie będę zaczynał następnej, bo po prostu będzie za długie. Ja jeszcze dzisiaj muszę nagrać jakiś odcinek z Minecrafta albo z Medisite'a. Jeszcze do końca nie wiem, no, ale jest godzina, już wam mówię, 23:55, a ja muszę to wszystko zrenderować i zmontować, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Zapraszam was do następnego odcinka z Robocrafta, w którym będziemy testowali jakiś inny robot i jak się sprawuje na tej wersji. No i chyba to by było na tyle, siemanko.